Cześć, z tej strony Codziennie Lepszy, a to jest kolejny odcinek Daily trzysta sześćdziesiąt. Dzisiaj troszeczkę bardziej na luźno i może krócej porozmawiamy na temat działania. Byłem akurat dzisiaj na siłowni i miałem też troszeczkę taki cięższy dzień. W takich cięższych dniach, kiedy wszystko waży więcej, cieszysz się ze zrobionego treningu jeszcze bardziej, czyli nie chce ci się, nie masz siły i tak dalej, frustrujesz się, złościsz podczas treningu, ale kiedy go zrobisz, to masz ogromną satysfakcję, że się udało, że dałeś radę, że się zmobilizowałeś, że jakoś to poszło, nie? No i naszła mnie taka myśl, yy, która, yy, no powiedzmy, myślę, że fajnie obrazuje nie tylko kwestie treningowe, ale też biznesowe, jakiekolwiek inne, że na siłowni, tej, na której chodzę, czy jakiejkolwiek innej, zawsze jest dużo ludzi. Każdy przychodzi tam ze swoim celem. Jeden chce być troszkę większy, drugi chce schudnąć, trzeci robi jakąś siłę na przykład, czy coś innego. No generalnie każdy ma różne cele treningowe, różny poziom zaawansowania, no i różne metody treningowe stosuje. Ale wszyscy mamy jeden wspólny cel, taki nadrzędny, pojawić się na treningu. Bo zobacz, że mamy swoje cele, ale nawet jeśli tych cel-, celów nie uda się zrealizować na danym treningu, nie uda się wszystkiego osiągnąć, to pojawienie się na treningu oznacza, że jesteśmy w walce, że podejmujemy rękawice, próbujemy. Robimy jakiś krok w przód, robimy krok w stronę naszego celu. Czy się uda, czy się nie uda, to już druga sprawa. Dlatego nie warto się tak skupiać na samym wyniku, tylko na procesie. Takim małym zwycięstwem jest w ogóle pojawienie się na treningu. I trening to jest tylko przykład, ale w biznesie, w karierze zawodowej, w życiu też mamy różne swoje treningi. Wszystko możemy traktować jak właśnie trening, czyli jako okazję do usprawniania się, okazję do tego, żeby podjąć właśnie rękawice, pojawić się na swoim treningu i zawalczyć. Czy się uda, czy się nie uda dzisiaj, nieważne, będzie kolejny trening, głównym celem jest się na nim pojawić i go zrobić. A jakie cele osiągniemy na tym jednym treningu, nie ma znaczenia, jeżeli będziemy się pojawiać na każdym kolejnym treningu i walczyć. I odnieść sobie to do swojego kontekstu życiowego, czy trenujesz, czy nie trenujesz, czy masz biznes, czy nie masz biznesu, to masz jakiś swój trening i główną zasadą jest pojawić się na tym treningu. Jak się pojawisz, możesz zawalczyć, uda się lub nie. Jak się nie pojawisz, no to nie ma z czym walczyć. Więc nie poddawaj się, bądź na swoich treningach, bądź obecny, pojawiaj się tam i reszta jakoś się już ułoży. To był kolejny odcinek serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a my widzimy się jutro w następnym materiale. Trzymaj się, hej!